Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Portala Dwójki. Tak. I dzisiaj gramy dalej, długo nie grałem, muszę się obeznać, dobra.
Good news is the lab boys say the symptoms of asbestos poisoning show a median latency
O, coś, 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 coś. Przyciszę, bo mnie nie będzie słychać, a jego będzie słychać. A tego nie możemy znieść, o nie.
of forty-four point
Jeszcze odrobinkę. Jeszcze! Za głośno go słychać. Przynajmniej jak dla mnie, za głośno go słychać, tak.
six years. So if you're thirty or older, you're laughing.
Może być. Hmm, gdzie teraz?
Worst case scenario, you miss out on a few rounds of canasta.
Tam na dół? Chyba ostatnio byliśmy tak.
Plus, you forwarded the cause of science by three centuries.
Hmm, przepraszam.
I punch those numbers into my calculator, it makes a happy face.
Ostatnio chyba byliśmy właśnie w tej windzie zjechaliśmy, jeśli się nie mylę. Gdzie jest ta winda, lol. Lol. W tej windzie zjechaliśmy. I dalej chyba tutaj będę teraz. No chyba tak. No, przepraszam bardzo, ale dawno w to nie grałem, już nie pamiętam w ogóle nic. Trochę fab fabuły nie, fabuły nie zapomniałem, fabułę pamiętam dobrze. Ja zawsze dobrze pamiętam fabułę. Chcę tylko sprawdzić. Hmm, gdzie mamy się dostać? Aha, tam. Ło! A mnie wystrzeliło. O, spoko. Da, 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 spoko loko. Sprawdzę tylko, czy mikrofon jest włączony, tak. O, wiecie, jak to jest z tym nagrywaniem, nigdy nic nie wiadomo. Dobra, tutaj. Dobra. Tak strzelam, lol. Strzelam. Ja tak strzelam w ogóle. Chyba dobrze poszłem. A, wybijający glutek. No to tutaj sobie walnijmy. Hmm. Hmm. O, i teraz się rozpryśnie. Pum! O, i w górę. A, kontrol, żeby przestać się odbijać. Nie wiem, czy to już było, czy nie było. Zapominalski jestem. Teraz chyba tu. I tu.
I tak. O, jeszcze tak. O. No teraz chyba będzie dobrze. Wow. Wow. O, spoko. Tutaj. I tutaj. I chyba będzie trzeba nacisnąć. A nie, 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 nie. Spoko. Spoko, leci, leci, leci. O, fu. Fu. Fu enough. Fu. No, dobra, dobiłem się. To nie dolecę, nie ma, nie ma bata, no proszę. No. O, spryciulu jeden. Oj, spryciulu. Patrzcie na to. Wow. Ziu. Tu, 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 tu. Nie, nie ma sensu. Jak ja miałbym się stamtąd tak wybić, żeby... Hmm. Fail. Fail, dobra. Jeszcze raz. O, o, spoko. Mogę przecież skoczyć tu. Jeśli wskoczę tu... O, właśnie. O, właśnie o to mi chodziło. O, i tak pod siebie. Hop! Jest, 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 jest!
Test also gave you earlier had fluorescent calcium neuronal activity in your brain.
O to chodziło. Bingo!
There's a slight chance the calcium could harden and petrify your frontal lobe.
Nawet, przepraszam, przepraszam, jeśli coś was zaszumiało, zaswędziało mnie, gówna jajca.
Anyway, don't stress yourself thinking about it. I'm serious. Visualizing the scenario while under stress actually triggers the reaction.
Co? Hm. Spoko. Stich. Narta! Yo! Narta Sparta! Takie powie- będziemy mieć własne powiedzonko.
Now, if you're part of Control Group Kepler seven, we implanted a tiny microchip about the size of a postcard in your skull.
Nie wiem, czy przeprowadzę je dalej, czy to będzie nasze powiedzonko na portala.
Most likely you've forgotten it's even there, even there, even there, even there.
Narta! Takie fajne powiedzonko narta. Oj, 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 oj.
But if it starts vibrating and beeping during this next test, let us know.
Zlagowało. Co to jest?
Because that means it's about to hit five hundred degrees, so we're gonna need to go ahead and get that out of you pretty fast.
Następny glut? Co on robi? Może przyspiesza? Ja chyba normalnie biegnę. No dobra, weźmy sobie tak. What the fuck? A, dobra, dobra, już wiem, co to robi. Wiem już, co to robi. Oj, fuck. Hm. O, fail.
Już wiem, co to robi ta woda. No tak, <laughs> wiem, co robi woda. Woda, ta, że tak to powiem, to będzie woda. Ona, patrzcie, zaraz, zaraz sami zobaczycie, zmywa to. O i o, widzicie? Nie ma. Będziemy mieli pewnie z tym jakieś problemy.
Come on, keep your pants on. All right, this next test may involve trace amounts of time travel.
A, o, no i dobra.
So, word of advice, if you meet yourself on the testing track, don't make eye contact.
Chlub, chlub, chlub. Chlub, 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 chlub.
Lab boys tell me that'll wipe out time.
O lol.
Forward and backward. So, do both of yourselves a favor and just let that handsome devil go about his business.
Złe przeczucie, złe, bardzo złe. Źle się będzie działo. Oj źle, oj źle. A no, nie wiem. Dobra, postrzelajmy tak tym trochę. Nope. O co cho? Nie mam bladego pojęcia. Jaki nobl! Nobl? Jest takie słowo w ogóle? Hmm. Mogę strzelić gdzieś tam do wody jedynie jeszcze. Tam do wody się strzela. Aha, spoko. O! No, o to mniej więcej chodziło. A, o. Nie no, nie przesadzajmy tutaj. O! What the fuck? Żeby się utrzymać. O, dobra, utrzymaliśmy się. Jeśli się nie mylę, to będzie taka, taka, taka zwinna akcja, taka. O, tak bym to zrobił. O, ua. O, prawie! Nope. Hmm. Coś mnie zawoduje to i to. Po co miałbym niby tam strzelać? O, chwila. Jakbym tym się jeszcze pobawił, tak? Nie. Nie. Czy myślicie o tym, żebym ja się stąd... O! <laughs> Fail. Mega fail. Mega, mega fail. Dobra, przestań się odbijać. Tak, żeby to... Odbić się od tego i tam wlecieć. Coś takiego, żeby było. A jeszcze po co to to? What? What the fuck? What the fuck? Jesus, Jesus, Jesus. Hmm. Weźmy jeszcze tak sobie tutaj. I to tutaj. Może niżej uda się to zachlapać jakoś. Ja nie mogę. Niżej chlap. Jaki slap. Ni. Nope. Nope. Nope, nope, nope. Zaraz. Zaraz, zaraz. Tam się pomalowało.
Już wszystko jasne. Na serio to nic nie jest jasne, ale co tam, wszystko co ja robię jest takie głupie. I no. No, co ja chciałem w ogóle zrobić z tym? Co ja zro- chciałem zrobić z tym fantem? O, zaczekaj, wejdźmy sobie tutaj. Mm, ale dupa, no. Dobra. E, ten fant tu. Mm. O, tak o to mi chodziło. Ten fant tutaj. Ten fant tu. I jajco. Dawaj. I dawaj. No dobra. Ała. Wow, Jesus. Mm. Przestań. Przestań. Dobra. Także teraz tu pomarańczowy. I tak, tak na dół, tak. A! Fail. Nie, jeszcze raz, jeszcze raz. Ło. Ło. Dobra. Seriously? No. Dupa, no. Jaki fistak! O lol, wy to widzieliście? A gdybym się tak... Dobra, dobra. Byłem głupi. Byłem strasznie, strasznie głupi. Wszystko kumam, już wszystko kumam. Patrzcie, patrzcie teraz. Patrzcie. Ci, co nie skumali, tak jak ja. Kongratulacje, jesteście mną. No, i ja się chwaliłem, że dużo umiem. No, przepraszam bardzo, już po powtarzam to drugi raz i i jestem frajerem. Teraz wszyscy. Q jest frajerem, tak. czternasta czternaście, powiedzmy jeszcze piętnaście minut. Zawsze tak mówię, nie? No. O, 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 o. O, weźmy sobie tu, tutaj to. No właśnie to. I nalejmy sobie tutaj i w ogóle tutaj. Tu, tutaj. No, chlub. Właśnie, chlupnij. Po co miałbyś nie chlupać? I tu, tutaj? A! Mm. Nie, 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 tam nie. Tam nie wolno, tam, tam jest brzydko. Brzydko, bebe i w ogóle. Hopsa, sa, sa.
F. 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 A, ja mogę stąd się... Mhm. Mhm. I Jesus! Pum! Co to ma być? Utknąłem? No, mm. Dimitr. Dimitr. Fuck it. Fuck it. Mm. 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 Tak. Hopsa jaja. Hopsa jaja. Dobra. Nad tym się tak nie natrudziłem. Nad wcześniejszymi moimi super mega akcjami. O tak. O tak. Czekajcie. Fuck it! Dobra. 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 Nie, nie dobra. Nie, mega niedobra. Mega bebe. Weźmy sobie tak. Wskoczę, wskoczę.
If you're hearing this, it means you're taking a long time on the
Wskoczyłem. Dobra, w ogóle to...
The lab boys say
Co było w ostatnim odcinku? Y, ziemniak, y, nasz przyjaciel jest zły, coś takiego.
recognize a little walked up and snapped their little pink bras.
Ziemniak, lol, ziemniak.
That sounds like projection. They didn't fly into space, storm a beach, or bring back the gold.
O, fu. A to co się tam dzieje?
No, sir, we did. It's you and me against the world, son.
Hmm.
I like your grit. Uncle could use some work, though.
Coś czuję, że to będzie straszne. Wow. O, dobra. Mm. Jeszcze, jeszcze trochę tego. Gdzie to wskoczyło? Gdzie to gówno? Mam cię! Teraz pójdziesz do wody. Dobra, umyte. Tak jedną kropelką trochę nie halo. Eee, tutaj, tutaj, tu. To raczej będzie tu potem stało. W to to ja nie wątpię. Eee, może to glutek gdzieś tu będzie. Mm, jeszcze tu. Tak, żeby na to wskoczyć. I o, głupek. Dobra. I co teraz z tym fantem? A. No.
Science isn't about why, it's about why not? Why?
Tak będzie z tym fantem. No. Ciu, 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 ciu. Ciu, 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 ciu. O, latarkę mamy, latarkę.
I use test subject zero twenty-five.
Yes, you. Box your stuff.
Jak tak szybko strzelam, to te światło tak... Latarka! Nigdy nie zauważyłem, że to świeci. No dobra. O czym my gadamy? Latarka, broń, latarka. czternasta dziewiętnaście. czternasta dziewiętnaście, kiedy to nagrywam, o dziewiętnastej dwadzieścia cztery. Wczoraj ktoś do mnie dzwonił, ale mam to gdzieś. Jedziemy. Mm, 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 mm. Dobra.
Congratulations! The simple fact that you're standing here listening to me means you've made a glorious contribution to science.
Ty mi gratulujesz?
As founder and C E O of Aperture Science, I thank you for your participation and hope we can count on you for another round of tests.
Tak na wszelki wypadek. Yy, lol.
We're not gonna release this stuff into the wild until it's good and damn ready, so as long as you keep yourself in top physical form, real memo waiting for you.
Da się tu gdzieś coś zrzucić, jakiś portal?
Say goodbye, Carolyn.
O, spoko. Spoko, tu się da.
She is a gem.
No i hop. No i przechodzimy dalej. Jak ja otwieram te drzwi, nie łapiąc za klamkę? Dobre pytanie. A, bierze. Aha, świeci. Świeci przy strzelaniu, teraz to zauważyłem. No dobra. Tu. Nie ma po co tam. Mhm. O, o nie! Tu się nie... Tu się da. Tu się na pewno da. I na górę. I... Mm. Dobra, dobra, je, jest... Fail. Fail. Nie jest fajnie. Nie fajnie. Co? Mm. Ach. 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 No, no, ach, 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 ach. Uch, ech, ach, uch, ech, ach. Chyba mam pomysł. Ryzyk, fizyk. Dobra, hopsa, sasa. Hops. Wow. Epic Queen. Nic. No tutaj się dwoje jakieś things da. Tu się tanks. Tentegesy. Ole kula. No dobra. Nie lubię takich wielkich pomieszczeń. Nie lubię wielkich pomieszczeń. W sensie w gierce. Mm. Wszędzie trzeba, trzeba strzelić, wszędzie coś zrobić i...
Friend, I'm Cave Johnson, C E O of Aperture Science.
Kurczę.
You might know us as a vital participant in the nineteen sixty-eight Senate hearings on missing astronauts.
Mm.
And you've most likely used one of the many, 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 many products we invented that other people have somehow managed to steal from us.
Myślałem, że to jakaś płytka naciskowa. A, jak zacina się.
Black Mesa can eat my bankrupt.
A, dobra. Tam, tu, sru.
Right. Now you might be asking yourself, Cave, just how difficult are these tests?
Znowu akcja z tym kółkiem, co trzeba do niego wskoczyć?
What was in that phone book of a contract I signed?
Już raz chyba była taka akcja, tak mi się coś...
Am I in danger? Let me answer those questions with a question.
Nie wiem, dawno nie grałem w to.
Who wants to make sixty dollars?
No dobra, tu, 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 po co ja tu weszłem?
Cash. You can also feel free to relax for up to twenty minutes in the waiting room, which is a damn sight more comfortable than the park bench we mostly were sleeping on when we found you.
Po co ja tu weszłem? Eee, widać po nic ciekawego.
So, welcome to Aperture. You're here because we want the best, and you're it.
O, o coś, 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 coś tak jest.
Nope.
Boom.
Couldn't keep a straight face. Anyway, don't smudge up the glass down there.
I znowu.
In fact, why don't you just go ahead and not touch anything unless it's test related.
Boom! Nie! Nie! O! Co się? Wow! E, no! Wyszłem poza mapę. Ja myślę, że to tak ma być! Że ja nie dolecę do tego kółka, bo tam jest niby wyjście i spadnę gdzieś znowu niżej. Fail. Fe fail. Mega fail. Dobra, tu. Na pewno.
Greetings, friend. I'm Cave Johnson, C E O of Aperture Science.
I tu. No ale o co chodzi z tym posranym budynkiem?
Vital participant of the nineteen sixty-eight Senate hearings on missing astronauts.
No, nic. O, jakaś winda tu jest.
And you've most likely used one of the many products we invented, but that other people have somehow managed to steal from us.
O! Tajne przejście.
If you're allergic to peanuts, you might want to tell somebody now, because this next test may turn your blood into peanut water for a few minutes.
Mądrze.
On the bright side, if we can make this happen, they're going to have to invent a new type of Nobel Prize to give us.
O lol. Nieważne.
So, in danger?
O!
Let me answer those questions with a sixty dollars.
Można tu gdzieś strzelić? Nie.
Relax twenty minutes in the waiting room, which is a damn sight average human male is about fifty percent water.
Nie da się nigdzie. Teraz tak sobie zdałem z tego sprawę, że może ja tu w ogóle nie powinienem przyjść.
So if you feel a bit dehydrated in this next test, that's normal.
Tylko taki mały smaczek taki.
We're gonna hit you with some jet engines and see if we can't get you down to that player thirty percent.
I to nic dlatego, że... Bo. Ach, to, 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 to. Takie miejsce.
If you're allergic to peanuts, you might want to tell somebody now, because this next test may turn your blood into peanut water for a few minutes.
Taki... Ten, kto znajdzie, ten ma, tak? Takie, takie... Taki smaczek dla niektórych.
On the bright side, if we can make this happen, they're gonna have to invent a new type of Nobel Prize to give us.
Ale trzeba ten dynks otworzyć.
So, hang in there.
Nawet tam... Tam na dole są jakieś drzwi. No dobra. O... Nie! Bym, bym wpadł i znowu bym gdzieś poleciał. Tu są jakieś drzwi. O. O, no dobra, spoks. Jak się otwiera to... czterysta dwadzieścia sześć. Nie będę tyle czekał, wepchnę się na środek. Na środek! Na początek kolejki. Mm. Terminal w komputerze? Nope. Terminal w Dinksie? Nope. Terminal w terminalu? Nope. Może w obrazie? <laughs> Nope. Ani trochę. Tu, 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 tu. W lampce. Nope. No gdzieś musi być ten terminal, no. W tej pokładce. Pod, podkładce. Nie. Oh.
No, przecież ja na marne nie wchodzę do tych pomieszczeń, da? Da? Jaki ja jestem głupi. Nie sprawdziłem telefonu! Nie. Nie, terminal, nie. Telefon, terminal, nie. No gdzieś musi być ten terminal, no. I już jestem, coś mi urywało. Urywało mi coś. Deski. No dobra. Przegrzewam się. Przegrzewam się. Normalnie się od tego zamyślenia się przegrzewam, no. Stamtąd wyszłem, więc nie sądzę, żeby tam coś było. Nie sądzę przynajmniej. Pójdźmy jeszcze raz tu. Coś mi ten obraz nie, nie pasi, no. Teraz mówię na serio. Coś mi tu nie pasi, mi wszystko nie pasi, no. Płytka naciskowa. A jeśli by tak tutaj wejść? Z- zerknąć z tej perspektywy? No te drzwi na pewno się nie otworzą. Nie. A zaraz. Z, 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 z. Z, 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 z. Górne piętro tu jest. Oh my god. Oh my god. No dobra, weźmy tak. O, o ja nie mogę znowu. O. Jest jakiś smaczek, czy... <clears throat> Dobra, wejdźmy sobie wyżej. Wyżej sobie wejdźmy. I stąd może jakoś by tam wpieprzyć. No, nareszcie coś, coś, coś się dzieje. O, o, dobra. Coś się stało.
Say, you're good at murder. Could you
Czy ja widzę gadającego ziemniaka? Oh my god. Terminal w ziemniaku. Wiedziałem, że gdzieś będzie terminal. Wysiadę. No dobra. Cicho, ja cię wysiaduję.
And unless you're planning to saw your own head off and wedge it
Daj mi klucz do drzwi, głupi terminalu.
we're at an impasse. So what do you say?
No chodź ty, terminalu jeden. Jaki kupek. Chodź.
You stabbed me. What is wrong with
O matko, gdzie ja... Nie, teraz ten będzie nam cały czas pieprzył.
Must be my magnesium. It feels like I'm outputting an extra half a volt.
An eye on me. I'm going to do some scheming. Here I go.
What the fuck? Drzwi się otworzyły.
How long have I been out?
Ja. Teraz jak dostanę powera, mówię wam.
If I think too hard, I'm going to
Zaraz zobaczycie. Ten ziemniak dodaje mi mocy. Moja moc jest spełniona. Daję ziemniak. Wow. Matrix. Po barierce. Po barierce. Barierce. Głupek. No dobra, powiedzmy, że to już będzie powoli koniec. Taki mały pstryczek, taka mała zagadka, a ja się z tym tak trudziłem. O! Ponowne spotkanie?
While I was out.
O, nowy rozdział, to my skończymy sobie teraz. I widzimy się w kolejnym odcinku.
Yes, sir.
Tak. O, jakieś pomarańczowe. Dobra, nie będziemy tam dalej patrzeć. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i oglądajcie. Żegnam was bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. What?